Jestem na ulicy Sobieskiego, na wylotówce z Dąbrowy na Będzin. Chciałbym stąd pojechać na ulicę Legionów Polskich. Czyli tak naprawdę już na skrzyżowaniu na terenie Będzina będę musiał zawrócić, po czym pojechać według oznakowania w prawo. Takie też, gdybyście tutaj znaleźli się na egzaminie na jakąkolwiek kategorię, bo nie mówię, że na B, ale może na przykład na C albo na D, polecenie byłoby jasne, aby na najbliższym skrzyżowaniu zawrócić, a następnie pojechać w prawo. Wobec czego zawracamy już na terenie Będzina, skrzyżowanie Alei Kołłątaja i ulicy Koszelew. Upewniamy się, że nic nie nadjeżdża. I no właśnie, kolejnym naszym manewrem będzie jazda w prawo na kolejnym skrzyżowaniu, tak więc nie wyjeżdżamy raczej na ten skrajny lewy pas, bo po prostu możemy później nie mieć miejsca na to, aby, aby się należycie przestawić do pasa prawego. Starajmy się tutaj, nie ma ciągłych linii, jechać od razu do prawego pasa. I nie wjeżdżamy tutaj do Aldika, tylko pozostajemy na tym prawym pasie. To ten pas jest oznaczony jako pas do jazdy teoretycznie w prawo. Dla mnie to jest jazda na wprost tak naprawdę, ale pas jest oznaczony jako skręt w prawo. Warto więc tutaj mm, zgodnie z tym, jakie jest oznakowanie na jezdni, jakie jest oznakowanie na znaku pionowym, warto włączyć prawy kierunkowskaz. I właśnie wjechaliśmy z powrotem do Dąbrowy Górniczej i jestem już na ulicy Legionów Polskich. Jestem na Mydlicach.